Słowo pan używane przez dorosłych brzmi niewinnie, jednak w ustach dzieci przybiera nieco atmosfery lekkiego napięcia. Już na poziomie tytułu dostrzegamy, że pan staje się punktem wyjścia do głębszej psychologicznej interpretacji. Piotruś Pan to historia o dorastaniu i jego konsekwencjach. Kapitan Hak symbolizuje dorosłość z jej obowiązkami i ograniczeniami. Krokodyl z nieustannym tykaniem zegara przypomina o nieubłaganym upływie czasu. Dzwoneczek, choć pełna pasji, reprezentuje młodzieńczą miłość, ograniczoną przez dziecięce ramy. Dorosłość, jak się okazuje, nie jest jedynie <laughs> biologicznym procesem. To, to także przyjęcie odpowiedzialności i właściwej świadomości. Współczesny świat często promuje młodość jako wartość samą w sobie, co prowadzi do zatrzymywania się w rozwoju. Niezdolność do dorośnięcia skutkuje brakiem konkretów czy pewnych zdolności w życiu dorosłym, mimo posiadania ogromnego potencjału w dzieciństwie. To przestroga przed iluzorycznym zatrzymaniem się w czasie, które może prowadzić do pustki w życiu dorosłym. Ale czym nie jest syndrom Piotrusia Pana? Powiedzmy to, by nikogo nie skrzywdzić słowem. W psychologii klinicznej nie ma oficjalnej diagnozy o takiej nazwie, co nie oznacza, że nie istnieje prawdziwość stwierdzenia mające przełożenie na sceny, pewne prawdy z życia wzięte. To termin potoczny używany do opisania dorosłych, którzy uporczywie unikają ról i odpowiedzialności związanych z dorosłością, czy to w relacjach, czy w pracy. W typowo medycznych portalach dla pacjentów podkreśla się wprost: to nie jest rozpoznanie, termin nie widnieje jako kategoria diagnostyczna, choć zjawisko bywa realnym źródłem cierpienia, które rozkłada się na konflikt wewnętrzny w dorosłym życiu. Etykieta spopularyzowała się po książce Piotruś Pan Syndrom z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego trzeciego roku, a dziś mówi się o niej ponad płcią. Może dlatego, że wstąpienie w dorosłość było wymagane bardziej od mężczyzn, którzy przejmowali na przykład fach ojca. Obecnie dotyczy osób wszelkiej tożsamości. Najważniejsze, traktujmy ją jako skrót myślowy, a nie pieczątkę diagnostyczną. To takie minimum etyczne w stosunku do tej postawy. Dużo wcześniej niż pop-psychologia tradycja jungowska opisała figurę wiecznego chłopca. To archetyp, pierwowzór postawy. Energii młodzieńczej, czarującej, kreatywnej i wolnej, ale też niecierpliwej, powodującej frustrację na ograniczenia, często wynikające z czystej fanaberii, często wynikiem danej zmiany nastroju. Energia ta, choć pociągająca, przekłada się na siłę do ucieczek przed zobowiązaniem. Jung i jego uczennica analizowali ten wzorzec jako ambiwalentny, czyli sprzeczny emocjonalnie. Źródło twórczości, świeżości, ale i fantazji o życiu bez przysłowiowej w tym przypadku grawitacji.
W lekturze jungowskiej Piotruś to uosobienie cienia wiecznego chłopca, a hak jest blisko cienia, tego co wyparte, przerażające i nieuniknione. Dorosłość, odpowiedzialność, śmierć. Symbole są językiem nieświadomości. Jung twierdził, że symbole wyłaniają się spontanicznie w snach, fantazjach czy sztuce i przekazują treści psychiki nieświadomej do świadomości. Umożliwiają wgląd tam, gdzie słowa zawodzą. Teraz weźmy pod uwagę popkulturę. Ileż symboli jest wokół? Na przykład ciemność równa się zło. To wskazuje na istnienie wspólnego podłoża psychicznego wyrażające się właśnie w obrazach we wszystkich kulturach. Krokodyl, wracając do Piotrusia Pana z tykającym zegarem, symbol czasu, który zjada, choć bohater próbuje mu uciec. Symbole, one przewyższają swoje dosłowne znaczenie. Według Junga słowo lub obraz jest symboliczny, gdy wskazuje na coś więcej niż to, co oczywiste i bezpośrednie. Głębsze korzenie modelu zachowań wiecznego chłopca to jedno z kluczowych pojęć w psychologii analitycznej Carla Gustawa Junga. Archetypy Junga to pierwotne wzorce. Są podstawą danego zachowania, znajdują się w psychice każdego człowieka, stanowiące część nieświadomości, która jest wypierana, trudna do akceptacji. Te wzorce znajdują się w zbiorowym podejściu i obecnie w mitach, snach oraz kulturach całego świata, a może już w trendach występujących stosunkowo długo jak na naturę samej mody. To dowód naszego zakorzenionego dziedzictwa, które ma wydźwięk pozytywny i negatywny. I uwaga, zrozumienie własnych nieświadomych wzorców jest konieczne do osiągnięcia, jak i warunkiem skorzystania z własnego potencjału. Piotruś Pan bronił się przed niewygodną świadomością, przed niewygodną prawdą. Dynamika relacyjna Piotrusia i Wendy. W relacjach partnerskich często widzimy parę ról. Piotruś unika zobowiązania, optymalizuje pod zabawę dosłownie wszystko, odkłada decyzje oraz Wendy przejmuje organizację, po prostu matkuje, łata dziury w czasie rzeczywistym przed przyszłymi konsekwencjami. To nie przypadkowy styl więzi, tylko dobrze opisana w literaturze klinicznej dynamika relacji. Jeszcze w latach osiemdziesiątych opisano ją jako układ małżeński o charakterze symbiotycznym. Niedojrzały, narcystyczny partner i partnerka przejmująca ciężar emocjonalny oraz odpowiedzialność. Ta para może trwać latami, ale zwykle kosztem wypalenia i żalu. Przypomina to kryzys dzisiejszej męskości. Z perspektywy rozwojowej przedłużona młodość, a pewien unik przed dorosłością, rozwija i wprowadza pojęcie wyłaniającej się dorosłości. To faza realnych eksploracji i tożsamości i opóźnionych decyzji. Edukacja, wejście na rynek pracy, pewne migracje. Ważne jest rozróżnienie dla słuchacza. Nie każdy, kto nie śpieszy się do dorosłych ról, ma problem. Często, gdy norma rozwojowa i uwarunkowania kulturowe są inne. Problem zaczyna się, gdy wieczne jutro jest chroniczną strategią do unikania, a nie etapem eksploracji świata.
Mechanizmy, które często stoją za tymi kulisami, to unikanie intymności, bliskości, obrona przed ograniczeniem, jeśli dorosłość kojarzy się z utratą spontaniczności. Psychika wtedy może bronić się przed buntem, idealizuje stan wiecznego początku. Jak czytać bohaterów samej bajki? Piotruś, libido skierowane na nowość i podbój chwili. Niska tolerancja dystresu, czyli tego poczucia przeciążenia obowiązkami, które każdy z nas ma. Wendy organizuje, opiekuje się, matkuje zagubionym chłopcem. Kapitan Hak, personifikacja cienia i lęku przed czasem. Nibylandia, kraina fantazji, gdzie nie obowiązują rytuały dnia codziennego. W pewnym podsumowaniu w sześciu punktach można podać, że Piotruś Pan jako wewnętrzny archetyp żyje w oparciu o pewien mit. Głęboka analiza psychologiczna cech skraca się do unikania odpowiedzialności, do czaru jako atmosfery mającej na celu odpychanie obowiązków, tworzenie emocjonalnej blokady, relacje toksyczne, paląca symbioza Piotruś i Wendy. Korzenie traumy, nadopiekuńczość, archetyp wiecznego chłopca jest w ten sposób wzmacniany. Skutki: brak dojrzałości w pracy, miłości, emocjonalnej stabilności. Drogą wyjścia jest oczywiście praktyka. Praktyka, spokojna praktyka dorosłości.